Dzień dobry, tutaj Dorota. Chciałam pokazać dzisiaj, jakie mam piękne czerwone kwiaty u mnie w moim ogródku. A co wy myślicie o takim kolorze? Mój mąż mówi, że on woli, jak jest takie kolorowe bardziej. Zaraz wam pokażę inne, które mam tak, jak sadziłam, wymieszałam, a ja lubię właśnie taki jeden kolor. Czy się zgadzacie ze mną? Czy ta czerwień jest piękna, czy jest właśnie taka nudna? Mąż twierdzi, że jest nudna, on woli bardziej takie właśnie kolorowe. Teraz Wam pokażę te kolorowe. Tak wyglądają właśnie takie wymieszane kolory. Ja akurat jestem zawsze za jednym kolorem, wolę, wolę czy tam czerwień, czy biały, czy tam fiolet, no już jaki tam kolor kto ma. A mój mąż znowu uwielbia takie kolorowe. A jeszcze Wam chciałam pokazać, jaki ma, zostałam <laughs> spadek po mojej córce, bo ona to miała na swoim balkonie, no ale teraz ma mieszkanie bez balkonu, więc mówi, mama weź to, mówi, co ja mam z tym robić? No i mam <laughs> następny spadek <laughs> po moich dzieciach. O, jeszcze pokażę Wam fioletowy. Zobaczcie, jaki piękny fiolet. Jeżeli ktoś lubi fiolet, bo niektórzy mówią, że jest taki przytłaczający, a mnie się bardzo podoba właśnie ta czerwień i ten fiolet, bardziej niż te takie mieszane wszystkie kolory. Ale wszystko według gustu oczywiście, co kto lubi. Także żegnam się z Wami, kochani. Życzę miłego dnia. U nas jest dopiero szósta rano, a ja oczywiście już na nogach, bo tak lubię i tak nie mogę w nocy spać, także po co mam leżeć w tym łóżku. Także żegnam się, życzę miłego dnia. Pa, pa.